Siemka, to jest już trzeci odcinek z serwera Noxia. Kon-, no, znaczy, od ostatniego nagrania nic tutaj nie robiłem. Sobie tutaj troszeczkę podekspimy. Ściszę troszeczkę, bo chyba jest za głośno. Wbijamy tutaj pięćdziesiąty piąty poziom. Na dolinie ogólnie. Że pyknie się jakiś wódz. By było fajnie. Okej, tutaj dodam punkty. Hmm, nie ma żadnego wodza. Szkoda. O, patrzcie, rip nam wyleciał. O, do biologa. Mhm, mhm. O, metek. Mhm. Szybko go biję, więc nie będę teraz przerywał. Aha, tu też potrzebuję perełki, okej. Dodam bony w tym. Mm, strzały, miecze, sztylet. Nie, zmieniam. Okej. Na razie na pyżeta tylko.
Prawie zbiliśmy. Bonitowy naszyjnik, witalny, szybkość zaklęcia. Może on lepsze. I co jeszcze nam dropło? O, pedek! Fajnie, mamy pedeka. Czy bardzo opłaca się metki by, bić? O, i mamy pięćdziesiąty level. Ale jeszcze zobaczcie, czy są jakieś metki. Ciekawe, czy da się go zdjąć. Ale wolę teraz nie próbować, bo jest tylko na godzinę. O, jest kolejny metek. Okej, dobra wiadomość. Mm, kremu dużo. Dam sobie tutaj niebieskie potki. I bijemy. Ciekawe, czy jest sto procent, że dropnie. Takie coś za trzydzieści K K. O, teraz mi nic nie dropło. Hmm, takie coś za trzydzieści K K. Czy się, czy by się opłacało kupić, tylko jakby było dla Sury? Jakbym miał tyle kasy, to bym na pewno kupił. Jak będzie się opłacało pedeki zbiera, zbierać, to ja chętnie sobie... O! To ja chętnie sobie zrobię dropka i mamy wodza. Pięknie.
dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek czterdzieści osiem procent. Nie, H P mu się zespiło, co za gnój. Ale m-, ale mnie bierze. Głupi koń! Głupi kuń. Zbijemy go chyba, nie? No. Level up, szkatułka wodza odkwa. Co z niej? Ta. Kolekcjon... Aha. U niego coś jest? Nie. Kolejny metr. Ale teraz, żeby was nie zanudzać, zobaczymy się przy końcu metka. Oj, zapomniałem nagrać, ale dropnął nam znowu pedek. Mm, to tak sobie zrobię. O. I tarcza na czterdziesty pierwszy poziom. Mm. Okej, jeszcze zobaczymy. Tutaj. Tu na razie nic nie ma. Okej, to już żadnego metka nie ma. Oj. Pójdziemy na chwilę do miasta, ponieważ jestem czegoś ciekawy. Czy wystarczy jeden kamyk duchowy do P, czy dziesięć? Okej. Bierzemy sobie jeszcze kwiatek, nie powiodło się. Patrzymy, po ile bije. Kozak. Okej. Okay. Um, tu był ten kamyk? Nie, to nie tutaj. Um, moje drużyności. Nie, to też nie tutaj. O. Gdzie był ten kamyk? Mamy medal kon siedemset ka. Na razie nie kupuję. Ja jestem naprawdę taki ślepy.
Dobra, zobaczę sklep biologa. Czy tu... Nie, na razie. Nie robię biologa. Moje różności. No, tu jest kamyk. Jeszcze kupię egzo i rady. Czerwony. Nie. Ma być czerwone ostrze. Dalej. Trenuj. Powodzenie. Dobra, G dwa. Czyli jednak tutaj trzeba... Jest dziesięć potrzebnych kamyków do P. Ok. Mm. Jeszcze pójdę zobaczyć coś tutaj. Mm. Tu nie ma. Okej. Mhm. Ulepszę tą tarczę. Plus osiem. Spaliło. Plus dziewięć. Okej, ulepszyło. N N O. I najlepiej, żeby była inta. Tak jak tutaj. Dobra, i tak pewno będzie. I tak jeszcze będziemy mieli tarczę na sześćdziesiąt jeden level. To tam będę się starał jakieś bony. Dobra, a jeszcze zobaczę, czy tutaj jest piąty bon. Czy to tylko z metków dropi. Okej, to chyba tylko z metków dropi. Mm. Ale jeszcze kupimy sobie dodania i zmianki. Mm. Okej, to jeszcze sobie ten naszyjnik lepsze. Zawsze coś jest lepszy. Dodaję szybkość zaklęcia i witalność. Witalności to tak dużo nie daje. Tylko cztery, no ale wiecie, zawsze coś.
Okej, to jest, żeby P Z weszło. Wszedło. P Z to mlenie, okej. To sobie walimy. Tutaj jakoś uporządkuję. Okej. Jeszcze chciałem kupić, y, zobaczyć, ile kosztują potki Speeda i... No, stoka. Teraz sobie zużymy. Okej, tu postawimy nowe. To co, to możemy śmigać do V jeden. Loch pająków. No teraz już tak przynajmniej nie dedam jak przedtem. Ile mi expa poleci? No, sporo leci, bardzo dużo. To ja pójdę sobie na większego spocika. Okej. Pierw tutaj. Tak coraz większy, coraz większy. Okej. Tutaj chyba padnę. Okej, nie padłam. To tu padnę. <clears throat> Na stówę padnę. I padam. Więc tutaj nie mam szans. No i poty się skończyły. A nie, dobra. Mam jeszcze tę skrzynię.
Biją mnie tu. Ja chcę stąd uciec. Okej, jeszcze potek użyję. No nie wszedłem. No nie! Och, dobra. Czapka Feniksa. Aha, to jest to. Pewno jeszcze tutaj bufka zrobię. Nie wiem, nie jestem pewny. Tutaj mi jakaś zbrojka na cztery osiem level dropła. Pójdziemy sobie tutaj. Są jakieś mopki? Są. Mhm, mhm. I sześćdziesiąty level. W te pięć odcinków myślę, że tak. Oj. Z osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty level wbiję. Ta seria będzie polegała tylko jak ja sobie tak wbijam tam mały level i tak dalej, a nie, że już o. Znaczy wiecie, o co mi chodzi. Będę pokazywała tylko jak wbijam, jak początki są moje, o jak wyglądają moje początki na serwerach różnych. I padam. Kulko wbij. O, wbiła mi kulka. Jaki fart. Tu dodamy sobie jeszcze tam. O, dziewiętnaście jeszcze nie wbiło. Okej. Ale wątpię, że bufka zrobię. Bo będę musiał.
Okej. Mm. Smoczy wir. Jej, mamy go G jeden. Teraz będziemy dodawali w palec. Palucha. Mhm. Oj, cofnę się, cofnę się. Biorę sobie budki. No, omdlenie mi dali. A właśnie mogę sobie użyć tej potki. Nie to. Tylko to, o. Okej, to użyjemy sobie potki. Włożę P D. Mogę zdjąć? O, nie mogę zdjąć. Super. Straciłem jedno P D. Ale zobaczcie, jaki exp idzie z P D-kiem. Mamy go na godzinę, okej. On jest na dwa jeden, okej. To w tym odcinku wbijemy sześć pięć level. W następnym myślę tak osiem zero level. To już będzie czw-, to jest trzeci. Będzie czwarty. No a w piątym chyba wbijemy dziewięćdziesiąty level i będziemy tam. Znaczy ja nie będę miał żadnego E Q. Ale sobie wywalimy różne rzeczy. Pewno nawet stalki nie będę miał. Jakbyście się pytali, na jakich serwerach można mnie znaleźć, można mnie spotkać na serwerach, e, Namerius, mm, czasami Xnega, o, na razie na tych dwóch.
Na X N to tak czasami sobie wchodzę, bardzo rzadko, tak raz na dwa dzień, na dwa dni lub jeden dzień. Przepraszam. A na Mediusa to tak z dwa razy dziennie. Okej, wbiliśmy sześćdziesiąty piąty level. Co, to, co chci-, to, co chcieliśmy. Jeszcze zabiję sobie tego pajączka. Mm, to ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć. Do następnego odcinka.